No to jedziemy. Super nuta w radio. Jakieś światło. Dobra, testowania ciąg dalszy. Właśnie jestem w Zadov. Za mną jest budka, gdzie e, trzeba było zrobić sobie testa. Co ciekawe, tym razem trzeba było splunąć do jakiejś papierowej torebki. Jestem negatywna. To, co się dzieje, naprawdę nie istnieje, więc nie warto mieć niczego, tylko lecieć z wiatrem. Będzie co ma być, już wiem, że stąd nie zwieje. Poczekam i popatrzę, nie cofnę kijem Wisły. No cóż, muszę się zmierzyć po prostu z tą trasą, skoro już tu jestem. Tak, nucę sobie na trasie, ale ostatnio mam fazę na odpowiadanie słowami z piosenek. Jest dużo polskich piosenek, które przesłuchałam, różnych zespołów i no, nie wiem, jakoś, jakoś tak jakoś tak układa mi się w głowie, same, same odpowiedzi się nasuwają. A tutaj mamy fajny, szeroki podjazd, gdzie można pojechać z taką swoją równą mocą albo sięgnąć po bidon, zjeść sobie na spokojnie żela. Równocześnie, znaczy przepraszam, nie równocześnie, bo dwudziestego drugiego w sobotę odbywa się tutaj wyścig w Czechach w Zadov rangi C jeden, a dzień później odbywa się wyścig C dwa w Białymstoku, Puchar Polski. Ale mm, po Pucharze Świata w Nowe Mesto udało mi się zostać w Kotlinie Kłodzkiej, w Stroniu Śląskim, gdzie mogłam potrenować. No i jeśli popatrzycie na mapę, to między Stroniem Śląskim a Zadov jest jedynie pięć godzin jazdy, a gdybym musiała wrócić do domu, czyli do Gorzowa Wielkopolskiego i stamtąd ruszać na Białystok, no to już tych kilometrów i czasu wychodzi dużo.
Więc bardziej energetycznie, e, ekonomicznie mm, opłacało mi się po prostu tutaj zostać i przyjechać do Czech. Niestety, no, trzeba było zrobić test, ten szybki. Jesteśmy oznakowani bransoletkami. Na jednego zawodnika przypada jeden człowiek z obsługi technicznej, także są obostrzenia, ale cieszę się, że w ogóle wyścigi się odbywają. Tutaj na liście startowej jest trzydzieści pięć kobiet, ale jeżeli zobaczycie na nazwiska, jakie widnieją, <laughs> no to wcale nie będzie łatwo. Naprawdę wymagający, wymagający wyścig. Postaram się znaleźć e, informację, czy będzie jakaś relacja live, czy nie. Mam nadzieję, że tak. A co do trasy, to jak dla mnie jest dość wymagająca i fizycznie, i technicznie. Dużo pomaga mi rower z pełnym zawieszeniem. Tłumi te wszystkie nierówności. No i jak widzicie, jest dużo korzeni. Co prawda po Nowym Meście powinna być przyzwyczajona do e, dużego zagęszczenia korzeni, no ale no nie wiem, to są jakieś takie bardziej nieprzewidywalne. A może po prostu y, za, za mało razy przejechałam trasę, bo e, dopiero dwie, dwie i pół rundy. Ale myślę, że jeszcze jutro rano się przejadę i utrwalę sobie w pamięci. Poza tym, obrabiając te filmiki, wrzucając, e, też sobie utrwalam, e, jak ta trasa przebiega, powiedzmy taka wizualizacja. Jakbym miała porównywać, co było trudniejsze, co jest trudniejsze, Nowe Mesto czy to, to moim zdaniem to. Chociaż obie trasy mi się bardzo podobają, są naturalne, nie ma tu jakichś wielkich udziwnień. No i teraz wpadniemy na jeden z rock gardenów. Właśnie w tych rock gardenach jest e, fajne to, że one są powiedzmy przejezdne dla wszystkich, z mniejszą czy większą prędkością, ale e, ich pokonanie no, nie robi większego e, problemu. Wszystko zależy od prędkości, z jaką zawodnik jedzie. No jak widzicie, ja to pokonuję, ale jeszcze to nie jest tak płynne, dynamiczne, jak no, robią to moje bardziej doświadczone koleżanki. Chociaż wszystko przede mną. Ja tam jestem dobrej myśli.
Jak to trener się śmieje, e, do, do, <laughs> dobra ewakuacja z roweru e, mi pomaga. No i wjeżdżamy na kolejny e, techniczny zjazd, gdzie naprawdę full, full robi robotę. W sumie pewnie nie wiecie, ale y, początkowo tego fulla chciałam głównie ze względu na to, y, że miałam startować właśnie w tych mm, maratonach typu Kaczmarek Electric y, i jakieś inne tam lokalne, y, które są często w dużej mierze prowadzone po y, łąkach, nierównościach, wertepach y, czy duktach leśnych z takimi jakby gąsienicami, które strasznie wybijają z rytmu, no i łatwiej jechać to na fullu. Tutaj widzicie te kropelki, bo po pierwszym okrążeniu, no jak zwykle zaczęło padać. Deszcz mnie kocha, bez wzajemności. Filmik sklejałam właśnie z dwóch okrążeń, dlatego na jednym są kropelki, na drugim e, się dopiero no, pojawiały, czy ich jeszcze nie było. Tutaj mamy podjazd po stoku, dosyć ciężki, a tuż po nim wpadamy na belki. Tutaj trzeba byłoby troszeczkę e, prędkości nabrać. No i właśnie, tutaj powinniśmy skakać, a ja sobie jakoś tak koślawo zjeżdżam. I zaraz wpadniemy na kolejny Rock Garden. No, raczej też dosyć prosty. Tuż za nim będzie zakręt i ciekawy podjazd po korzeniach. Jak dla mnie ta lewa linia jest lepsza, jakoś tak bardziej łagodna. Tutaj można spokojnie sobie w korbach podjechać, tylko pamiętać, żeby za bardzo się nie przypalić, bo po tych korzeniach następuje długi podjazd. Długi podjazd w lesie, a tuż po nim poprawka po stoku. W sumie to nie wiem, ile ta trasa ma przewyższenia na rundzie, <laughs> ale wydaje się dużo.
A już za tydzień mm, wystartuję w Brnie. Znaczy mam nadzieję, że wystartuję, jeśli jutro na wyścigu się nic nie stanie. Jejku, dawno nie wrzucałam nic przed wyścigiem. Zwykle to było po. Ale jutrzejszy dzień będzie się raczej szybko toczył, bo trzynasta trzydzieści jest mój start. E, tuż po nim ogarnąć rower, no i od razu w drogę. Więc nie będę miała raczej czasu na kręcenie i obróbkę filmików, dlatego zdecydowałam się wrzucić to już dziś. Z tymi wyścigami jest o tyle prosto, że tutaj nie muszę e, robić wycinków trasy, żeby to wrzucić, bo na Pucharze Świata podobno jest zakaz udostępniania przed wyścigiem e, całej trasy. Gadać to jedno, ale później odsłuchiwać materiał, który nagrałam, e, to jest dla mnie ciężkie przeżycie, bo no ja w sumie wiem, kiedy ględzę i po prostu mówię coś dla samego y, takiego, wiecie, no śmiechu, ale jeśli ktoś mnie nie zna, to może pomyśleć, że no jestem jakaś taka dziwna. <laughs> E, po prostu mam wesołe podejście do życia mm. I jak mam się smucić, to gadam śmieszne rzeczy, żeby rozbawić otoczenie, a to, jak otoczenie oddziałuje na nas, no to już chyba wiecie. Przecież jeśli ktoś jest wokół nas taki negatywnie nastawiony do życia, to automatycznie my również. Jeżeli ktoś się uśmiecha, to my również się uśmiechamy. W sumie chyba tylko więcej podjazdów było w, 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 w Mrągowie, na Górze Czterech Wiatrów. Tam też były takie stoki wykorzystane. I niektórzy mówią, że na Pucharze Szlaku Solnego, ale nie wiem, nie wypowiadam się, bo nigdy nie byłam. Po prostu mówię, co słyszałam. Ciekawe, czy będzie jutro padać. Hm, moja wena się właśnie skończyła. Już nie wiem, co mówić. Całe szczęście, że zaraz zjazd będzie. To coś będzie ciekawego się działo. No nie wiem, można powiedzieć, że kolejny jakby Rock Garden. Tutaj ktoś, ktoś sobie zwiedza, co tu się dzieje.
No ale jak widzicie, kamienie, kamienie, hop w dół, no i co? No i jedziemy. Nie zamulamy. I hop znowu, i hop, hop, banda, banda. Znowu trochę wertepów nierówności. Hop, hop. Kamień, w który udało mi się nawet uderzyć. No i, no i taki sobie zjazd, taki fajny. Znowu wpadamy do lasu. No i jedziemy. Znowu singielek, bardzo przyjemnie. A po singielku zacznie się też ciekawa sekcja, bo mamy zaraz podjazd, który jest dosyć męczący i po tym podjeździe mamy rock garden. Tylko nie na zjeździe, tylko taki, taki na płaskim, a może nawet z tendencją wznoszącą się. Tutaj robiłam kilka powtórzeń, ale jak zobaczycie, wiele osób tam trenowało, powtarzało. No cóż, objazdy trasy są po to, żeby właśnie trenować najtrudniejsze elementy wyścigowe. No, podjazd dosyć długi, bo jedziemy, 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 zamulamy. Aż bym chciała to przyspieszyć. Nie no, z mojej perspektywy ciężko się ogląda takie podjazdy. Nie wiem, czy wam się chce, czy to przewijacie, czy powinnam to jakoś przyspieszać, czy nie. W sumie moglibyście w komentarzu napisać.
Ups. Dobra, skoro wiem, że to jest do pokonania, to będzie mi z tym lepiej psychicznie. Będę lepiej spać. A tu jest element dla mnie nie do pokonania. I tyle w temacie.
I znowu wracamy do narracji e, obróbkowej. E, tak, tam e, chłopaki, których podglądałam, po prostu sobie tak fajnie na to wskakiwali, na te półeczki. E, hop, hop i byli, byli na, na górze. E, ja próbowałam, ale mi to no, w sumie nie wychodzi. Ale to jest fajna informacja, że po prostu muszę się na tym skupić, znaleźć sobie podobny element i to przećwiczyć. No dobra, i w sumie to zbliżamy się praktycznie już do końca trasy. Ale mimo że koniec, to jeszcze nie jest zjazd. Jeszcze zmęczymy się na podjeździe. No ale tutaj też szeroko, szeroko nic specjalnego się nie dzieje. W ogóle proszę Was, żebyście dali znać w komentarzach, czy podoba Wam się taka wersja objazdu trasy z narracją. No bo podczas jazdy i mówienia na żywo jest mi czasami po prostu trudno powiedzieć coś płynnie, poza tym ciężko oddycham albo gdzieś tam skupię się na zjeździe i zgubię swoją myśl. Później obrabiając to, no jest mi łatwiej coś gadać. No chyba że chcecie w ogóle mnie wyciszyć, to, to okej. No, w sumie mogę też jakąś muzykę podłączyć, ale nie wiem, czy mi to YouTube będzie chciał odtworzyć, czy nie zablokuje. No, a tutaj jeśli ktoś oglądał filmik Michała, to powinien kojarzyć, jak Michał się tutaj rozpędzał, rozpędzał, rozpędzał i wyskoczył z tego e, mostku. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale mostki do czegoś służą. Zwykle to są przejścia e, dla pieszych albo przejazdy dla karetek. No ale tak jak u nas te mostki na Mistrzostwach Polski Przełajowych służyły tylko po to, żeby były, a nie miały jakiegoś konkretnego e, zastosowania praktycznego. Niemniej jednak fajnie to wyglądało, dodało jakiegoś smaku. I jeśli ktoś nie był z tym objeżdżony, jeśli zobaczył to po raz pierwszy, to faktycznie mogło to na nim robić spore wrażenie.
Ale one nie są niczym strasznym. Naprawdę dużo trudniejsze rzeczy zjeżdżamy tutaj w terenie, e, gdzie no, teren jest niepewny, bo jakby tak bardziej ruchomy. No przecież skałki, kamienie, korzenie nie są przewidywalne. Czasami potrafią się <laughs> naprawdę ułożyć pod kołem jakoś tak e, dziwnie. No i co? Jeszcze kilka ostatnich zakrętów. Wjeżdżamy tutaj między domki. E, zaraz będziemy mieli kawałek jeszcze podjazdu, a zaraz po nim e, sobie zjedziemy i taki element, który też może e, zaskoczyć, bo na koniec będziemy mieli schody do zjechania. A tu jeszcze hop. Szkoda, że w Krynicy wycięli te schody, bo no fajnie to wyglądało, ale chyba ktoś uznał, że są zbyt niebezpieczne i wycięli. No i hop, zjeżdżamy. Bandka, bandka, kolejna jakby bandka i wpadamy na, no, na, na finisz.
No dobra, to teraz czas iść do biura zawodu, odebrać numerki startowe. E, pizza wjechała, tak wiem, jestem gruba, ważę już za dużo, e, ale przed wyścigiem e, byłaby największa głupota, gdybym się ograniczała z jakimś tam żarciem. E, więc no, na odchudzanie przyjdzie czas, a jest tak zimno, <laughs> że chce mi się jeść. Nie wiem, może pod, podświadomie organizm chce, chce rezerw tłuszczu, izolacji i tak dalej.
A taki mam pokoik. Uroczy, różowy. I wiecie co? Mam szczęście, mam dużo szczęścia w życiu, bo spotkałam w biurze zawodów Polaków. Zgodzili się mi pomóc, za co bardzo dziękuję.